Produktem nazwiemy w skrócie zarówno wytworzony przedmiot, jak i usługę czy cokolwiek, co jest istotą działalności firmy, a co ma przynosić zysk. Być może będą to banały dla niektórych z Was, ale dla innych informacje dotyczące struktury rynku w powiązaniu z cyklem życia produktu mogą wskazać, gdzie szukać przewagi konkurencyjnej, bo to ta przewaga daje wymierne zyski. Zobrazowanie tych zależności, mam nadzieję, jasno pokaże miejsce, jakie zajmuje innowacja produktu. Każdy produkt ma swój cykl życia, który posiada pewne charakterystyki. Zwykle jako funkcja sprzedanej ilości w czasie przedstawiany jest w formie wykresu przypominającego literę S. Na początku całkowicie naturalnym jest powolny wzrost, a powodowany jest to i nowością czy nie, nieznajomością produktu. Potem następuje szybszy przyrost sprzedaży, przekroczenie pułapu zysku i strat i okres, w którym albo nie ma konkurencji, albo pomimo niej sprzedaż gwałtownie rośnie. Do momentu, w którym zaczyna wyhamowywać, bo rynek uzyskuje pewien stopień nasycenia, technologia nie jest już najnowsza, czy wchodzi konkurencja z innymi ulepszonymi wyrobami. Niektóre marki mogą pozostać na tym wysokim poziomie wolumenu sprzedaży, ale prawidłowość jest taka, że każdy produkt potem już tylko traci i w pewnym momencie umiera, czyli jest zastępowany całkowicie innym. Zwracam uwagę na zwrot zastępowanie, bo jest to nic innego jak innowacja tej samej firmy, która proponuje ulepszony model, choćby kolejnego smartfona, lub innej firmy, która potrafi nie tylko naśladować, ale i wprowadzić ulepszenia do kopiowanej idei lub zaproponować sama lepszy technologicznie produkt o podobnym przeznaczeniu. Jeśli rozpatrywać same zyski, a jako zero przyjąć punkt break-even, to te wykresy S mogą startować z innych poziomów i być różne dla różnego typu firm, bo oprócz liderów znajdują się na, naturalnie oczywiście naśladowcy. Ci co prawda mają możliwości wykorzystania znanej już technologii do ograniczenia początkowych strat, ale zwykle nie są w stanie osiągnąć wolumenu sprzedaży, jak i zysków oryginalnego wytwórcy. Sama inwestycja, pojmowana jako straty, jest najbardziej kosztowna dla pierwszego prototypu, powiedzmy, ale już innowacja, czyli ulepszenie tego wyrobu, to już dużo mniejsze nakłady początkowe i potencjalnie dużo większe zyski w, w szybszym czasie. I to uzmysławia, że innowacja własna firmy może w naturalny sposób zwiększyć zyski.